Dobry wieczór. Dobry, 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 dobry poniedziałkowy wieczór. Śmigus dyngus, jak się udał? <laughs> Tak zimno było. <laughs> Na pewno się udał. No tobie się udał i tobie się udał. W związku z tym możemy uczcić poniedziałkowy wieczór higienizacją z Twoją higienistką. Cztery kroki brakuje Ci do mini nawyku, do sukcesu tego wieczoru. Więc zapraszam, zapraszam. Policzkowo góra i mini nawyk. I tylko dotykać szczotki raz, policzek żująco od wewnątrz i dół. I policzkowo i żująco i od wewnątrz. I teraz raz, dwa, trzy. I od wewnątrz. Raz, dwa, trzy. Dobry wieczór, dobry wieczór. Raz, dwa, trzy. I od wewnątrz. Raz, dwa, trzy. I policzkowo. I żująco. I od wewnątrz. I jeszcze dół nam został. Policzkowo. I żująco. I od wewnątrz. I fantastycznie. I mini nawyk jest za tobą, ale część, no właściwie jeden krok w mini nawyku, drugi krok. Och, tego Gucia mi brakuje. Co dzisiaj się stało? Czemu Gucia dzisiaj nie ma? No właśnie. No dobra, ktoś go zmoczył, tak poważnie go zmoczył. I teraz biedny się suszy. O. Znaczy przyszedłby, gdyby... I jeszcze dół. Gdyby nie wyglądał jak zmokła kura, więc no stwierdził Gucio, że dzisiaj się taki nie chce pokazywać, ale co tam, co tam, może jutro do nas wpadnie. I mamy drugą czynność mini nawyku. Trzecia czynność to osad z języczka. I już trzecia jest za nami. I czwarta czynność, irygacja góra, irygacja dół. Irygacja wewnątrz góra. Irygacja wewnątrz dół. I fantastycznie. Wytrzyj buziaka, wytrzyj buziaka. Jest za tobą czterokrokowy mini nawyk i już idziesz do swoich czynności i już jesteś szczęśliwym właściwie posiadaczem Sukcesu, tak, ty jesteś posiadaczem sukcesu dzisiaj, ponieważ wpisujesz sobie w dziennik rozwoju, że 4 kroki za tobą. A wszystkich, którzy te 4 kroki dobrej higienizacji, prawidłowej higienizacji jamy ustnej chcą przedłużyć, zapraszam do pełnej higienizacji. Uwaga, zaczynamy! Działasz, szczota, no, pasta, jasne. I lecimy sobie policzkowo, ósemeczka, tak, ścianka, a kto nam zasugeruje jakąś pioseneczkę, piszcie co chcecie. Zanucę, wszystkie, wszystkie zanucę. Lecimy. Kto ma pomysł na jakąś pioseneczkę, kto pierwszy, ten lepszy i ósemka już jest umyta i policzkowo siódemka i raz, dwa, trzy i szóstka. Kto ma pomysł na jakąś nutę, na jakąś piosenkę? I piątka i raz, dwa, trzy i czwórka i raz, dwa, trzy i trójka. Kto ma ochotę, żebym zanuciła pioseneczkę jakąś? I dwójka, i jedynka. Teraz coś wymyślę. A teraz żująca od policzka. A czy góra, ćwiartka górna. Raz, dwa, trzy i zmiana. Raz, dwa, trzy i zmiana. Raz, dwa, trzy i zmiana. Raz, trzy i zmiana. No nie, no. Już lecą propozycje piosenek i którą tu wybrać. Co ja tu czytam? To jest wyzwanie. Brat Franco zacznie od Bacha. Ha, ha, ha. No, zaśpiewam jak zanucę, kiedy mi podpowiecie, jaki to wykonawca śpiewał piosenkę Zacznij od Bacha. Zacznij od Bacha. Jaki to wykonawca? Raz, dwa, trzy i zmiana od wewnątrz. Raz, dwa, trzy i zmiana. Raz, dwa, trzy i zmiana. Zbigniew, jak miał na nazwisko? Od wewnątrz. Raz, dwa, trzy i zmiana. Raz, dwa, trzy i zmiana. O! Widzę, że tutaj znawcy tematu. Dobra, to w takim razie dół i policzkowo i zaczynamy od Bacha i na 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 na. I ja już dojechałam do jedyneczki. Coś za szybko. A teraz żująco. Coś mi za szybko chyba poszło. To albo śpiewam, albo liczę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, i zmiana, raz, dwa, trzy i zmiana. I na, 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 na. I od języka. Ha, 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 ha.
I teraz zmiana. Właśnie. Miałam powiedzieć to i rodzicom o tym, rodzicom doszczotkowywującym ząbki swoich dzieci, ale też nam, dorosłym, że kiedy masz szczoteczkę od wewnątrz, to staraj się ułożyć to włosie, żeby całe dotykało na powierzchnię od wewnątrz, dobrze? Zęba. I teraz od wewnątrz pionowo. I teraz policzkowo góra, ćwiartka lewa górna i ósemka. Tak jest, Włodecki ciociu, Zbigniew Włodecki. I uwaga, i na, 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 jedyneczka i super. Na, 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 na. I żująca góra. I rozśpiewaliśmy się i wszyscy szczotkują, wszyscy szczotkują, tak. I ha, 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 ha. I od policzka, nie, od języczka. I ha, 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 ha. I uwaga, i gdy musisz wstać. Właśnie, wszystko zaczynamy od początku, czyli i pionowo, i pionowo. I teraz ćwiartka dolna. I uwaga, i gdy musisz wstać, a słońce już, jak to było? Na, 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 na. I zaczynamy. Dzisiaj 36. dzień naszego wypracowywania pełnej higienizacji. Oczywiście też mini nawyków, ale też pełnej higienizacji. I żująco lewa dolna ćwiartka. Świetnie Ci idzie, jestem z Tobą. Lecimy. I teraz Od wewnątrz. I oczywiście, pięknie. No widzę, że tu są znawcy tematu i całe teksty idą, zacznie od Bacha. No i się rozkręca impreza i jeszcze od wewnątrz. I raz, dwa, trzy, i dwa, raz, dwa, trzy, i dwa. No i fantastycznie wymyliśmy, wyszczotkowaliśmy. Wyszczotkowaliśmy nasze ząbki i to ślicznie. To teraz druga czynność, oczywiście nitkowanie. Nitkowanie i urywamy długą nitkę. Nie żałujemy sobie niteczki, tak. I nitkujemy boczne ściany zębów. Gdzie już jesteś? Co już robisz? Pochwal się, co już robisz. Jestem z tobą. No, jedziemy teraz nitkowaniem. Kto lubi nitkowanie, pisze lubię. A kto nie lubi, nic nie pisze, tylko nitkuje. No, nitkowanie nie należy do moich czynności ulubionych, jednakże ja nie myślę o tym, po prostu trzeba to zrobić. I to robię, bo są rzeczy do zrobienia. <laughs> Prawda, Madzia? A, są rzeczy do zrobienia. I po ściance, i po ściance. Jestem z tobą i uwaga, i uwaga, zanucimy jeszcze, zanucimy. Pytanie, czy mnie się oczywiście nitka skończyła. Więc znowu urywam. Boże, Boże. No i nucimy, kiedy nitkujemy też, chociaż no to już jest ciężka sprawa trochę, ale co tam, co tam, ponitkujmy. Powydajmy troszeczkę nuty z siebie, nitkując. I uwaga, ciągle jest zacznij od Bacha, tak? <laughs> 36. dzień naszego nitkowania. Jak ja się cieszę, że tu jesteś ze mną. Wspierasz mnie. I ja wspieram Ciebie. Oczywiście. I wspólnie tworzymy sobie nawyk czterokrokowej higienizacji na dobranoc, ponieważ za 91 dni, znaczy to już za mniej, dużo mniej, ale po 91 dniach będziemy wykonywać każdy z nas tą czynność bez żadnej trudności, bez żadnego wysiłku. No, naprawdę. A miałam, pościemniałam trochę, bo miałam zaśpiewać, nie? Ale jak się nitkuje, to bardzo ciężko się nuci. No spróbuję.
I trzonowce, i trzonowce. Dajesz, dajesz. I uwaga, i teraz języczek, czyścimy języczek i raz i dwa. I dwa. I trzy, i cztery. I pięć. Ostatni raz. Okej, okej, ostatni raz. Dobra. I moja ulubiona irygacja. No to teraz mogę nucić. Nucimy, nucimy. Kieszonki dziąsłowe najpierw, dobrze? Dół. Przestawiam sobie na bicz prosty i proszę, dół. Jeżeli Cię bolą dziąsła, to zmniejsz natężenie strumienia, proszę, dobrze? Koniecznie. I góra, i góra. I teraz od wewnątrz. Dół od wewnątrz był i teraz góra od wewnątrz. No świetnie. I teraz bicz stożkowy i masujemy dziąsła. No na to czekamy. Tak jest. I jak ten tekst tam szedł, to ja już nie pamiętam. Było coś takiego z... No nie mogę śpiewać, kiedy czyszczę zęby. Jest ciężko. I teraz od wewnątrz jeszcze bicz masujący. I od wewnątrz.
Gucio cały zlany wodą. Tak troszeczkę wygląda <laughs> mało ciekawie. Ale co tam, co tam. On się cieszy i raduje, pozdrawia wszystkie dzieci. Wszystkie dzieci mają na pewno wymyte, wyszczotkowane ząbki i doszczotkowane przez rodziców, także hura, hura. A my dorośli, chociaż nie tylko juniorzy, też również, a może nawet dzieci, zapisujemy czterokrokową higienizację na dobranoc. Dziś jeszcze w świąteczny wieczór, jako nasz sukces. Jestem z Ciebie dumna. Jesteś ze mnie dumna? Jesteś ze mnie dumny? <laughs> Fantastycznie, cieszę się. A w dzienniku rozwoju warto przepiękne życzliwości, wdzięczności, przekonania również zaznaczyć dzisiejszego dnia. I pamiętaj, że taki dziennik kolorowy, czy taki zeszycik też zwykły, najzwyklejszy, towarzyszy nam co wieczór, co może każdego ranka, jeżeli tylko lubisz. I właśnie on jest bardzo ważny, żeby nas motywować, żeby siebie motywować, żeby sobie dodawać wiarę w to, że potrafię, że chcę. A moja decyzja jest taka, że moje zęby będą zdrowe, czyste, a wizyta u stomatologa to będzie tylko wizytą kontrolną, a wizytą oczywiście raz na pół roku konieczną będzie wizyta u Twojej ulubionej, kochanej higienistki. Dlatego też poczucie sukcesu absolutnie warto pielęgnować, bo to jest nasza decyzja, to jest moja decyzja, że chcę mieć zdrowe, zdrowe, czyste, piękne zęby. Jestem z Tobą. Dziś warto też zaznaczyć, iż w klubie 555 rano o 5:55 Fryderyk Karzełek rozpoczął nowe 13 nawyków. Będzie wypracowywał 13 nawyków przez kolejne 13 tygodni. Zatem jeżeli ktoś tylko jest chętny, to proszę wskakujcie do klubu 555 rano, ponieważ Fryderyk Karzełek dziś rozpoczął kształtowanie nawyku Zaczynaj każdy dzień z gotowym planem. Także zapraszam, zapraszam, lubię gościa, lubię klub, dlatego po prostu czasami o nim wspominam, bo cudownie Wspominać też jest o ludziach, którzy niosą piękne wartości. <laughs> A dziś już miłego wieczoru. Do zobaczenia jutro o 20.00. Będę Twoja higienistka.